Główna idea wierszogadania to jest radość z mówienia wierszem, radość z posługiwania się tą formą, tą konkretną formą wyrazu artystycznego.
Czy pamiętasz jezioro? Sitowiem obrosłe? Gdzie z nad czoła pył gwiezdny strząsałem paprocią. Zachłyśnięty miłością i leśną wilgocią, ze środka stawu czarne podałem ci wiosło.
Dzisiaj mogliśmy zobaczyć bardzo różnorodną grupę mm, wspaniałych, uzdolnionych, cudownych ludzi, którzy podzielili się z nami swoimi interpretacjami wierszy Czesława Miłosza i Antoniego Słonimskiego.
Odjęto wam szaty białe, skrzydła i nawet istnienie. Mówią, że ktoś was wymyślił, ale nie przekonuje mnie to, bo ludzie wymyślili także samych siebie. W wierszogadaniu wzięłam udział, bo kiedyś w dawnych latach, ho, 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 ponad trzydzieści lat temu miałam do czynienia z, no, z recytacją, nawet w, jak, w teatrze amatorskim tam troszeczkę pogrywałam. Bardzo mi się podoba i zachęcam innych, aby też wzięli udział.
Kiedy patrzę z lubością nietajoną dłużej, rozmiłowanym okiem w jasne twe lica. Ach, nie wiem, kiedy więcej mnie twój wzrok zachwyca, gdy świeży jak ranek, czy kiedy się znuży, w rzęs koronkę się tuląc, jako listki róży, co śpi w rosy brylantach i w srebrze księżyca.
Od pięciu lat już piszę wiersze z różną częstotliwością, w zależności od moich emocji, w których jestem. To wychodzi ze środka i jeżeli jestem w mocniejszych emocjach, fajnych i jeszcze fajniejszych, wtedy powstają te wiersze.
Projekt jest rozwijający dla osób, które czują sobie artyzm. Osób, które chcą spróbować swoich sił, nie tylko artystycznie, ale też, żeby wystąpić przed publicznością i nie stresować się, spróbować swoich sił ze stresem, z tremą. E, także na pewno jest to rozwijające pod różnymi kątami, na różnych płaszczyznach.
Słyszysz? Wiatr.
Lekki wietrzyk szeleści, ale minie za chwilę już, wiem. Wiem, że spokój, co płynie po mieście, jest nieprawdą i tylko jest snem.
Wydałam właśnie w listopadzie mój pierwszy tomik, Wiersze życiem pisane. I tak jak tytuł mówi, życie samo pisało te wiersze. Czasami się budzę w nocy, tak jak przedwczoraj była pełnia, obudziłam się o pierwszej, nie wiedziałam, co mam zrobić. No i usiadłam, napisałam wiersz. Czasami w ciągu dnia robię przerwę nagle, bo coś mi chodzą po głowie jakieś myśli, siadam i spisuję, nawet urywki, nawet jedno, dwa zdanie, które wiem, że jest gdzieś tam ważne i potem to rozpisuję.
Ten projekt, projekt Wierszogadanie, skierowany jest do osób nie zajmujących się profesjonalnie teatrem, tylko do wielbicieli właśnie y, mówienia wierszem, ale także do osób, które może chcą przełamać jakieś swoje bariery, chcą się sprawdzić. E, Także osoby, które piszą swoje wiersze, bo takie osoby mieliśmy w tym roku na castingu. E, I do każdego, kto jest zainteresowany słowem mówionym.
Chodziło mi to już po głowie, chyba w zeszłym roku nawet, już kiedyś odbywały castingi do wierszogadania w poprzednich latach. Miałam ochotę pójść, ale jeszcze zabrakło odwagi. No i teraz jak był casting akurat, no też myślałam, że pójdę, potem zrezygnowałam, ale zobaczyłam już pod wieczór filmik na Facebooku. Piotr nagrywał się zachęcając właśnie do wzięcia udziału w castingu i przyszłam. Za piętnaście, dwudziesta <laughs> byłam tutaj, wzięłam taki spontaniczny, to był pomysł z mojej strony. Przyszłam, mówię, a co mi szkodzi?
Nie żałuje pani?
Nie, wspaniała przygoda, polecam wszystkim.
Wszyscy, którzy wzięli udział w tej edycji Wierszogadania, zostali finalistami, zostali nagrodzeni. Nie mamy pierwszego, drugiego, trzeciego miejsca, tylko wszyscy są wygranymi, bo każdy jakieś tam swoje bariery przełamywał, każdy podczas warsztatów też jakieś tam swoje, no, swoje serce dawał, pokazywał siebie, więc każdy został nagrodzony i myślę, że tak zostanie już.
Czuję się e, wyróżniona, doceniona, zauważona. I to jest bardzo miłe.
Jestem przekonany, że za rok kolejna edycja Wierszogadania, no i już dzisiaj zapraszam wszystkich Państwa na Wierszogadanie dwa tysiące dwadzieścia pięć do Domu Kultury w Rumi.
Zaniechałem tego, co dziecięce. Teraz bowiem widzimy jakby przez zwierciadło, niby w zagadce, ale wówczas twarzą w twarz. Teraz poznanie moje jest cząstkowe, ale wówczas poznam tak, jak jestem poznany. Teraz więc pozostaje wiara, nadzieja i miłość. Te trzy, lecz z nich największa jest miłość. Amen.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.